Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was ym, kolejne quizy. I dzisiaj będą to quizy Co wolisz, także zaczynamy. Dobra, lecimy z pierwszym quizem. Jest to dwanaście pytań z serii Co wolisz o śniadaniu. Także lecimy. E, czy zazwyczaj jesz na dzień śniadania? Tak. E, co wolisz do picia na śniadanie? Herbata, kawa, sok, mleko, e, coś innego. E, piję albo herbatę, albo sok, ale ostatnio przeważnie herbatę. <clears throat> Co wolisz, kanapki czy tosty? Wolę tosty. E, jajka w jakiej postaci wolisz na śniadanie? Jajecznica, omlet, jajka sadzone, jajka na miękko i jajka na twardo. Lubię wszystkie tutaj, e, wszystkie opcje, ale omleta wybiorę. Bo ostatnio jakoś często go jem na śniadanie. Co wolisz, płatki czy musli? E, bardzo lubię i płatki, i musli, ale wybiorę płatki. Który dodatek najlepiej pasuje do kanapki na śniadanie? Wędlina, dżem, ser, nutella lub masło orzechowe, <clears throat> warzywa y, i coś innego. E, ja przeważnie jem albo z wędliną, albo z dżemem, albo z nutellą, ale chyba z wędliną. E, <clears throat> śniadanie zwykle jesz w domu, na mieście różnie bywa. E, w domu. Które śniadanie wybierzesz? Angielskie śniadanie, śniadanie kontynentalne. <laughs> Chyba wybiorę śniadanie kontynenta-, kontynentalne. E, co zazwyczaj jesz na śniadanie? Kanapki lub tosty, jajecznica lub inne danie z jajek, płatki lub musli, słodkie bułki lub drożdżówki, owoce, naleśniki, coś innego. E, hmm, mm, mm, mm. Zazwyczaj jem e, kanapki e, albo jakieś tosty, ale często jem z, z, z jajecznicą, więc nie wiem, jak to wybrać, ale powiedzmy, że te tosty. Czy jesz długie śniadanie? Tak. <clears throat> Co byś wolał? Zjeść śniadanie, ale spóźnić się do szkoły, pracy lub na spotkanie, przyjść punktualnie do szkoły, pracy, na spotkanie, ale być bez śniadania. Bym wolała chyba... Em, wolałabym chyba zjeść to śniadanie, dlatego że... No nie wiem, jakoś wolałabym to śniadanie zjeść. <laughs> Nie wiem czemu. Co wolisz, śniadanie w łóżku czy śniadanie przy stole? No śniadanie przy stole, ale nie lubię jeść w łóżku. Także teraz drugie, e, drugi quiz.
Okej, następny quiz jest to dziesięć pytań z serii Co wolisz? Eee, okej. Co byś wolał? Codziennie spać tylko po pięć godzin? Nie spać cały tydzień, a zasypiać przez cały weekend. No, codziennie spać tylko po pięć godzin, bym chyba już wolała. Co byś wolał? Polecieć raz w kosmos na cały rok? Podróżować po całej ziemi przez dziesięć lat. Podróżować po całej ziemi przez dziesięć lat. Co byś wolał? Nie mieć nóg czy nie mieć rąk? Jezus Maria. <laughs> Nie mieć nóg chyba. Co byś wolał? Żyć w najlepszym, fantastycznym świecie, ale stracić w dzieciństwie całą rodzinę? Ży- żyć w świecie realnym, ale z rodziną. No oczywiście, że żyć w świecie realnym, ale z rodziną. Co byś wolał? Mówić o wszystkich językach świata, rozmawiać ze zwierzętami. Ja chyba rozmawiać ze zwierzętami bym wolała. Nie wiem. Eee, co byś wolał? Być głuchym, być ślepym? Ach, Jezu, być chyba głuchym. Co byś wolał? Mieć kota, mieć psa? No mieć psa, bo ja najbardziej lubię psy. E, co byś wolał? Móc czytać tylko książki, ale nie oglądać filmów. Móc oglądać tylko filmy, ale nie czytać książek. Boże! Nie wyobrażam sobie życia bez książek i nie wyobrażam sobie życia bez filmów. To jest takie trudne. Hmm. Nie mam bladego pojęcia. Chyba wybrałabym... Eee... Chyba wybrałabym móc oglądać tylko filmy. <clears throat> Ale nie wyobrażam sobie też życia bez książek. Co byś wolał? Mieć płuca, mieć oskrzela? No mieć płuca bym wolała. Jednak, co byś wolał? Rozwiązywać quizy z serii Co wolisz? Rozwiązywać quizy osobowościowe. E, lubię i takie, i takie quizy, ale <clears throat> chyba rozwiązywać quizy osobowoś-, osobowościowe. Także kochani, teraz lecimy z trzecim, ostatnim już quizem. Następny quiz ma tytuł szesnaście trudnych pytań z serii Co wolisz? A, dobra. Co byś wolał? Jeść przez miesiąc tylko cebulę, jeść przez miesiąc tylko cytrynę. Chyba wolałabym jeść tylko cebulę. Nie wiem czemu. Eee, co byś wolał? Pisać do końca życia długopisem, pisać do końca życia ołówkiem. E, długopisem, bo jestem dokładnie długopisem. Co byś wolał? Nigdy więcej nie zjeść babeczek, nigdy więcej nie zjeść muffinek. Chyba wolałabym nigdy więcej nie zjeść babeczek, bo częściej jem muffinki. Co byś wolał? Nie wrzucić żadnego zdjęcia na Instagrama, nie, nie wrzucić żadnego zdjęcia i wpisu na Facebooka. E, nie wrzucić żadnego zdjęcia i wpisu na Facebooka. <clears throat> Co byś wolał? Nigdy więcej nie, nie, nie zjeść pączków, nigdy więcej nie zjeść drożdżówek, nigdy więcej nie zjeść, nie zjeść drożdżówek, dlatego że drożdżówki jem hmm, bardzo rzadko.
Co byś wolał? Mieć paznokcie, które szybko rosną i obcinać je co godzinę, mieć paznokcie, które są bardzo krótkie i nie rosną. Słuchajcie, no to jest bardzo trudne, bo chciałabym mieć długie paznokcie, no może nie aż tak, nie aż tak. I chciałabym na pewno mieć aż takich krótkich, ale nie chciałabym ich obcinać co godzinę. Dobra, chyba, chyba już wybiorę te, bo można sobie przykleić tipsy. <laughs> Co byś wolał? Nie mieć kubka, ale nadal go używać, nie mieć talerza, ale nadal go używać. O matko! Chyba kubka. Ale nie wiem. Co byś wolał do końca życia? Jeść tylko słodkie rzeczy, do końca życia jeść tylko słone rzeczy. Do końca życia jeść tylko słone rzeczy, bo słodkim się można mega zasłodzić i to później nie będzie przyjemne. Co byś wolał? Mieć drugą po- połówkę, ale stracić dziecko, mieć dziecko, ale stracić drugą połówkę. Chyba mieć dziecko, ale stracić drugą połówkę. Co byś wolał? Beknąć w restauracji, pierdnąć z restauracji. <laughs> O matko. Chyba biorę to drugie. <laughs> Co byś wolał? Zjeść spleśniały dżem, zjeść spleśniałego pomidora. O matko. Chyba bym wolała zjeść spleśniałego pomidora. <clears throat> Co byś wolał? Nigdy nie zjeść nigdy rodzynek, nie zjeść nigdy żurawiny. Nie przepadam za bardzo za rodzynkami, więc wybiorę rodzynki. Co byś wolał? Żeby na świecie nie było krzaków i kwiatów, żeby na świecie nie było drzew. Żeby na świecie nie było drzew, bo kocham kwiaty. E, wolałbyś, żeby nie było jaki, jakich dwóch, jakich? Jakich dwóch pór roku. Czekajcie. Wolałbyś, żeby nie było jakich dwóch pór roku, aha, jakich dwóch pór roków i, wszy-, i wszystkich świąt z nimi związanych. związanych. Wolałabym, żeby nie było jesieni i zimy, ale głównie, żeby nie było jesieni, bo nie przepadam za jesienią, ale wolałabym, żeby były wszystkie pory roku. Co byś wolał? Nigdy więcej nie czytać książek, nigdy więcej nie czytać gazet i czasopism, nigdy więcej nie czytać gazet i czasopism. Bardzo rzadko je czytam. Co byś wolał? Nigdy nie zjeść hot doga, nigdy nie zjeść hamburgera, nigdy nie zjeść hot doga. No i dobra, kochani, to by było na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, to koniecznie dajcie kciuka w górę. Ja się już z wami żegnam. Pa, pa!